Teraz Narewka i kolejny etap sporu o patrona szkoły podstawowej. Sporu, o którym głośno już nie tylko w tej podhajnowskiej gminie. Aleksander Wołkowycki, bohater czy zdrajca? Na to pytanie mają odpowiedzieć mieszkańcy gminy w referendum. To właśnie proponują władze Narewki. Głosowanie miałoby się odbyć w dniu wyborów do Parlamentu Europejskiego. O szczegółach Monika Andrulewicz.
Szkoła podstawowa w Narewce. Patron Aleksander Wołkowycki. Pod koniec wojny jeden z organizatorów miejscowej oświaty. Rozstrzelany po wkroczeniu do Narewki piątej Wileńskiej Brygady Armii Krajowej. Jego przeszłość kontrowersji wśród mieszkańców jednak nie budzi.
Jak on był w czym, ja to nie pamiętam jego. Tylko ze, ze szkoły, co mówią, no to jako był, dlatego jego i uznali za patrona, że to był człowiek, no, pochodzenia prawosławnego.
Mnie nie przeszkadza, nie. Dobre, to jest takie. Zginął człowiek prawdopodobnie, ja nie pamiętam, ale rodzice teście opowiadali, że zginął, ale za co on zginął, to kto go wie.
Inaczej na forach internetowych.
W trzeciej R P patronem szkoły, ulicy i tak dalej nadal jest zdrajca. Oczywiście, że jest do wymiany. N K W D? Co u was za patron? Zdrajcy na świeczniku, bohaterzy na podnóżku.
Szkoła listy o podobnej treści dostaje z całego kraju. Wołkowycki, bohater czy zdrajca?
W mojej opinii jest to postać jednoznaczna. Był członkiem Polskiej Partii Robotniczej, której działalność była sprzeczna z ideą odzyskania przez Polskę niepodległości. Aktywność ponadprzeciętna.
Historycy dylematu nie mają, w przeciwieństwie do władz szkoły i gminy.
To znaczy na pewno nie jest to temat przyjemny, nie jest to temat łatwy.
Ale po miesiącach rozterek decyzja, referendum, niech zdecydują mieszkańcy.
Ostatnie ustalenia radnych są takie, że o ile komisarz wyborczy pozwoli, to żeby zapytać mieszkańców naszej gminy przy wyborach do Parlamentu Europejskiego, czy też przy wyborach samorządowych. No, czy to się stanie, będzie zależało od komisarza wyborczego.
Delegatura Krajowego Biura Wyborczego w Białymstoku przeciwwskazań nie widzi, ale gmina musi zorganizować do referendum oddzielną komisję, salę, listy uprawnionych do głosowania. Jeżeli koszty będą zbyt duże, wójt rozważa jeszcze inne rozwiązanie.
Trzeba będzie poprosić o, mieszkańców o opinię w formie czy w postaci konsultacji.
Ważne i być może historyczne dla Narewki decyzje zapadną w najbliższych dniach. Monika Andrulewicz, Obiektyw.